No, to jest projekt dla kogoś ambitnego i teraz tak jeszcze na wszelki wypadek, słuchajcie, jest pewna odległość. Tutaj mamy połowę, czyli na wysokości oczu, zobaczcie, mniej więcej jest połowa. Długość oka tu wchodzi mniej więcej tu, jest taka sama jak tutaj. Oko też się mieści po jednej, po drugiej stronie, a tutaj już potem z boku wystaje sierść. Także patrzmy na te proporcje. Jak mamy odległość oka, to tutaj zobaczcie, no o, mniej więcej linia nozdrzy.